Dwunasta seria spotkań ARTBUD Group czwartej Ligi była bardzo owocna dla drużyn przyjezdnych. Tylko w dwóch meczach górą okazali się gospodarze. Wygrane do swoich kont dopisały zespoły z podium. Zostawcie subskrypcję i zobaczcie bramki z ostatnich dni. Sponsorem tytularnym rozgrywek jest ARTBUD Group, deweloper przestrzeni premium. Zaczynamy od zaległego meczu ósmej kolejki, w którym Zefka grała z L K S-em Gołuchów. Miniony wtorek okazał się być niezwykle szczęśliwy dla drużyny z południa województwa, gdyż odniosła ona pierwsze zwycięstwo. Wynik po rogu otworzył w pięćdziesiątej drugiej minucie Antosiewicz. Gospodarze podwoili swoją zaliczkę na dwanaście minut przed końcem, gdy w sytuacji sam na sam nie pomylił się Michał Kucharski. W doliczonym czasie bramkę kontaktową dał gościom Kacper Czajka, jednak okazało się być to ostatnie trafienie w tym zaległym meczu. Dwunasta seria gier wystartowała w Kórniku, gdzie Kotwica wysoko pokonała Piasta. Na pierwsze trafienie trzeba było jednak czekać trzydzieści siedem minut, a worek z bramkami rozwiązał Adam Borucki. Kolejne gole padały już w krótkich odstępach. Po niecałych stu dwudziestu sekundach swoje nazwisko na listę strzelców potężnym uderzeniem wpisał Wełniak. Chwilę później Kotwica zaatakowała po raz kolejny, tym razem za sprawą Michała Patalasa. Goście z Kobylnicy również otworzyli swój dorobek przed przerwą, gdy z karnego nie pomylił się Ślosarz. Jak się miało okazać, było to ich jedyne sobotnie trafienie. Dwa gole do swojej zdobyczy dołożyła natomiast Kotwica. Najpierw dublet skompletował Wełniak, a kropkę nad i z wapna na kwadrans przed końcem postawił Niemczyk. Wygraną, choć mniej okazałą, wywalczył także Mieszko Gniezno. Zespół z Grodu Lecha przed przerwą trafił w Międzychodzie tylko raz, a konkretnie uczynił to Zimmer. Chwilę po zmianie stron przewaga trzeciej siły ligi wzrosła, a do protokołu swoje nazwisko wpisał Jakub Hoffman. Gospodarze nie rzucili ręcznika i zdobyli bramkę kontaktową za sprawą swojego najlepszego strzelca Denisa Maćkowiaka. Przez ostatnich trzydzieści minut wynik nie uległ jednak zmianie i to goście mogli świętować po ostatnim gwizdku.
Dwukrotnie do remisu w Lesznie doprowadzał Huragan. Polonia pierwszego gola zdobyła sześć minut przed przerwą, gdy indywidualną akcją popisał się Michał Skrzypczak. Goście odpowiedzieli na to jedenaście minut po zmianie stron, gdy po niefortunnym ślizgu piłkę do własnej bramki wbił Krawiec. Gospodarze byli w stanie ponownie uzyskać przewagę. Na dziesięć minut przed końcem na jednobramkowe prowadzenie wyprowadził ich Patryk Gendera. Komplet punktów nie pozostał jednak w Lesznie. W dziewięćdziesiątej minucie z rzutu karnego do remisu doprowadził Dylewski. Dobrze minionego weekendu nie będzie wspominać Korona Piaski, która została na własnym terenie rozgromiona przez rywali z Chodzieży. Polonia strzelanie rozpoczęła po ośmiu minutach, gdy po strzale ze sporego dystansu piłkę w siatce umieścił Grigalaszwili. Po upływie niecałych trzydziestu minut chodzieżanie powiększyli prowadzenie, gdy dobitki Barkowskiego nie był w stanie zatrzymać golkiper gospodarzy. Przed przerwą do bramki pięknym strzałem trafił jeszcze Jakub Zbieralski. W drugiej połowie do protokołu wpisali się także Rezo Dżinikaszwili, Wiktor Rajek, Mikołaj Dorna oraz Enrico Witczak. Niestety tych bramek nie uchwyciło oko kamery. Przed przerwą padły wszystkie bramki w Kościanie. Po dwunastu minutach rywalizacji Konrad Kuciak wyprzedził obrońcę i wyprowadził gospodarzy na prowadzenie. Chwilę przed przerwą rezultat ustalił natomiast pod drugą bramką Kuba Kałużyński. Podziałem punktów zakończył się również mecz w Śremie. Tam po pięciu minutach wynik otworzyli gospodarze, a konkretnie Kabaj. dziesięć minut później świetnie przestrzeń w polu bramkowym znalazł Harendarz, dzięki czemu komfortowo skierował głową piłkę do bramki. Do szatni z zaliczką schodzili jednak gospodarze, których na prowadzenie w trzydziestej ósmej minucie wyprowadził Jechura. W drugich czterdziestu pięciu minutach kibice zobaczyli tylko jedno trafienie. Do remisu doprowadził Jędrzej Zapłacki.
Dobre złego początki. Z perspektywy gospodarzy tak można podsumować mecz w Ostrowie Wielkopolskim. Zespół Ostrovii objął prowadzenie po nieco ponad kwadransie, gdy z bliskiej odległości trafił Siewiera. Jednak jeszcze przed końcem pierwszej połowy sytuacja się odwróciła dzięki bramkom Dolaty i Wandzela, których niestety nie nagrano. Wynik w drugiej części spotkania ustalił Dolata, tym samym kompletując dublet. Emocjonująco było w sobotę w Koninie. Gospodarze szybko objęli dwubramkowe prowadzenie dzięki dwóm trafieniom Daniła Łyskowa, odpowiednio z szóstej oraz ósmej minuty. Nielba złapała kontakt przed przerwą, gdy własnego golkipera pokonał Kowalski. W siedemdziesiątej czwartej minucie na tablicy wyników był remis, gdyż świetnie z rzutu wolnego przymierzył Leśniewski. Ostatnie słowo należało jednak do Górnika. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie piłkę do bramki wbił Bartosz Kowalski, tym samym rekompensując swojej drużynie trafienie samobójcze i zapewniając jej cenny komplet punktów. Takim samym wynikiem, choć dla gości, zakończył się niedzielny mecz w Kobylej Górze. Worek z bramkami rozwiązali przyjezdni z Goliny, gdy w trzynastej minucie po zamieszaniu do siatki trafił Sebastian Purczyński. Zefka odpowiedziała po przerwie. W pięćdziesiątej szóstej minucie do remisu po błędzie bramkarza Polonii doprowadził Michał Kucharski. Goście potrzebowali ponad dwudziestu minut, by ponownie uzyskać przewagę, a jednobramkową zaliczkę dał im Iwiński. Po kolejnych ośmiu minutach ów bufor urósł, a do siatki trafił Damian Siek. Gospodarze walczyli do ostatnich sekund, było ich jednak stać wyłącznie na częściowe zniwelowanie strat. W końcówce do bramki trafił Markowski. W miniony weekend swoje mecze wygrały wszystkie ekipy z podium. Nastąpiła jednak zmiana w dorobku punktowym dwóch drużyn, gdyż decyzją Związkowej Komisji Odwoławczej w spotkaniu Polonia Chodzież Polonia Golina z trzeciej kolejki utrzymano bezbramkowy remis z boiska. W dolnej połowie stawki Zefka dzięki wygranej w zaległym meczu nieco zniwelowała straty do drużyn znajdujących się nad nią. Kolejna zmiana na czele klasyfikacji strzelców. Dublet pozwolił na przejęcie żółtej koszulki lidera Filipowi Wełniakowi. Trzynasta seria gier ARTBUD Group czwartej Ligi to osiem sobotnich i jedno niedzielne spotkanie. Do zobaczenia na trybunach.